W dzisiejszym wydaniu naszego serwisu informacyjnego przyglądamy się historii, która rozpala emocje i rodzi więcej pytań niż odpowiedzi. Bohaterką materiału jest Marta Manowska, ceniona prezenterka i dziennikarka znana z opanowania, profesjonalizmu i wyczucia tematów społecznych. Przez lata unikała medialnych burz, konsekwentnie oddzielając życie prywatne od pracy. Tym razem jednak zdecydowała się zabrać głos. Według zapowiedzi Chopeczins Marta Manowska ujawnia szokujące kulisy współpracy i relacji, które, jak twierdzi, rzucają nowe światło na zachowania i decyzje. Rafał Brzozowski. Co dokładnie zostało powiedziane? Jakie fakty i konteksty pojawiają się w tej relacji? I dlaczego dopiero teraz padają słowa, które, zdaniem komentatorów, mogą zmienić narrację wokół tej historii? Podkreślmy, w przestrzeni publicznej Belżelea krążą różne interpretacje i oceny, a emocjonalne określenia wynikają z tonu wypowiedzi i reakcji odbiorców. My w tym materiale oddzielamy fakty od opinii, przyglądając się temu, co zostało ujawnione, jak zostało sformułowane oraz jakie konsekwencje może to przynieść dla obu stron, zawodowe i wizerunkowe. Dlaczego Manowska zdecydowała się przerwać milczenie właśnie teraz? Czy chodzi o potrzebę domknięcia pewnego rozdziału, czy o odpowiedź na narastające spekulacje? Jak reagują środowisko medialne i widzowie? Zostańcie z nami, bo w kolejnych minutach porządkujemy informacje, przytaczamy kluczowe cytaty i analizujemy reakcje. Bez sensacji, za to z pełnym kontekstem. W którym Marta Manowska zdecydowała się przerwać milczenie, był punktem kulminacyjnym długiego procesu narastającego rozczarowania i moralnego sprzeciwu. To, co nazwała prawdą odpychającą, nie dotyczyło jednego skandalu ani jednego zdarzenia, lecz mechanizmu zachowań Rafała Brzozowskiego, który przez lata, według jej relacji, funkcjonował w cieniu nienagannego wizerunku. Najbardziej wstrząsające było zderzenie publicznej twarzy pełnej empatii z prywatnymi kulisami chłodnej kalkulacji, w których ludzie traktowani byli jak narzędzia do budowania pozycji i wpływu. Marta opisywała atmosferę subtelnej presji, rozmowy prowadzone tak, by zawsze zostawić sobie furtkę wycofania się z obietnic, pochwały rozdawane na pokaz i podważanie wartości współpracowników poza światłem kamer. Z czasem zrozumiała, że nie chodzi o pojedyncze nieporozumienia, lecz o powtarzalny schemat, granie na ambicjach, wzmacnianie zależności emocjonalnej i dystansowanie się od konsekwencji. To właśnie ta intencjonalność czyniła prawdę kin tom odpychającą, bo nie była wynikiem stresu czy błędu, lecz świadomej strategii.
Kulminacją stało się odkrycie wewnętrznego planu, w którym ludzi oceniano według przydatności wizerunkowej, co dla Marty było ostatecznym dowodem uprzedmiotowienia. Decyzja o ujawnieniu przyszła późno, bo wahała się między lojalnością a odpowiedzialnością. Przemówiła dopiero wtedy, gdy uznała, że milczenie utrwala krzywdzący model. W tej narracji prawda odpychająca nie była sensacją kryminalną, lecz moralnym oskarżeniem kultury cynizmu, w której deklarowane wartości są dekoracją, a empatia narzędziem. To właśnie ten rozdźwięk, a nie jeden czyn wywołał wstrząs i sprawił, że jej słowa poruszyły opinię publiczną, uruchamiając debatę o granicach wpływu, odpowiedzialności liderów i cenie perfekcyjnego wizerunku. Gdy prawda odpychająca, o której mówiła Marta Manowska, została ujawniona w tej narracji, reakcja społeczności internetowej była natychmiastowa i gwałtowna, a emocje rozlały się po sieci z prędkością, której nikt się nie spodziewał. Już w pierwszych godzinach po publikacji wypowiedzi zaczęły pojawiać się setki komentarzy, analiz i interpretacji. Użytkownicy mediów społecznościowych dzielili się na obozy, a każde nowe zdanie, każde słowo Manowskiej było rozkładane na czynniki pierwsze. Dla jednej grupy internautów ujawniona prawda była szokująca, ale zarazem wyzwalająca. Wielu pisało, że od dawna wyczuwali fałsz i nienaturalność w idealnym wizerunku Rafała Brzozowskiego, choć wcześniej nie potrafili tego nazwać. Teraz, w świetle relacji Marty, poczuli, że ich intuicja została potwierdzona. W komentarzach pojawiały się słowa o moralnym obrzydzeniu, o rozczarowaniu kimś, kogo przez lata postrzegano jako wzór profesjonalizmu i empatii. Dla tych osób najbardziej poruszające było nie samo oskarżenie, lecz opis mechanizmu, w którym ludzie mieli być traktowani instrumentalnie, z chłodną kalkulacją. Druga część internautów reagowała z niedowierzaniem i gniewem. Padały pytania o dowody, o motywy ujawnienia i o to, czy nie jest to próba budowania sensacji. Ci użytkownicy bronili Rafała, podkreślając, że jedna relacja, nawet emocjonalna, nie powinna przesądzać o ocenie człowieka. W sieci zaczęły krążyć hasła nawołujące do ostrożności, do oddzielania emocji od faktów. W tej grupie dominowało poczucie, że opinia publiczna zbyt łatwo ulega narracjom, które brzmią dramatycznie. Szczególną rolę odegrał język, jakiego używała Manowska. Określenia sugerujące obrzydzenie moralne sprawiły, że dyskusja nabrała intensywności.
Internauci cytowali fragmenty wypowiedzi, tworzyli memy, skróty myślowe i nagłówki, które żyły własnym życiem, często oderwanym od pierwotnego kontekstu. To właśnie ten efekt wyrwania z całości doprowadził do eskalacji emocji. A jedni czytali w słowach Marty ostrzeżenie, inni widzieli w nich atak. W kolejnych dniach reakcje zaczęły się różnicować i dojrzewać. Pojawiły się dłuższe wpisy blogowe i analizy, w których internauci próbowali zrozumieć, dlaczego ta historia wywołała tak silny rezonans. Wielu zauważało, że sprawa dotknęła uniwersalnego lęku, strachu przed tym, że za miłym uśmiechem i poprawnym wizerunkiem może kryć się cynizm. To sprawiło, że ludzie przenosili emocje z tej historii na własne doświadczenia zawodowe, pisząc o toksycznych relacjach, presji i manipulacji, których sami doświadczyli. W efekcie prawda odpychająca stała się symbolem, a nie tylko elementem jednej historii. Dla części społeczności była sygnałem, że należy głośniej mówić o granicach w relacjach zawodowych i o odpowiedzialności osób mających wpływ. Dla innych ostrzeżeniem przed pochopnym ferowaniem wyroków w przestrzeni publicznej. Sieć wypełniła się sprzecznymi emocjami, od empatii i solidarności, przez gniew i rozczarowanie, aż po zmęczenie nadmiarem interpretacji. Ostatecznie reakcja internautów pokazała, że w te opowieści nie chodziło wyłącznie o Martę Manowską i Rafała Brzozowskiego, lecz o coś znacznie większego, o potrzebę zrozumienia, komu i dlaczego wierzymy oraz jak łatwo prawda, nawet subiektywna, może stać się zapalnikiem społecznego konfliktu. To właśnie ta fala emocji, a nie same słowa, uczyniła ujawnienie tak głośnym i kontrowersyjnym, pozostawiając w sieci długotrwały ślad niepokoju i pytań bez jednoznacznych odpowiedzi. Kiedy sprawa ujawnienia prawdy odpychającej przez Marta Manowska zaczęła żyć własnym życiem w mediach i w sieci, środowisko zawodowe zareagowało równie silnie jak opinia publiczna, choć w zupełnie inny, znacznie bardziej złożony sposób. Reakcje współpracowników obu stron nie były jednolite. Przeciwnie, ujawniły głębokie podziały, napięcia i niewypowiedziane dotąd emocje, które przez lata funkcjonowały pod powierzchnią profesjonalnych relacji. W gronie osób, które wcześniej pracowały z Martą Manowską, dominowała ostrożna solidarność. Wielu kolegów i koleżanek z branży podkreślało, że znają ją jako osobę opanowaną, wyważoną i niezwykle odpowiedzialną w doborze słów.
Dlatego samo to, że zdecydowała się zabrać głos publicznie, zostało odebrane jako sygnał, że musiało dojść do wewnętrznego przełomu. Niektórzy mówili wprost, że jej wypowiedź była aktem odwagi, inni, że była desperacką próbą domknięcia bolesnego etapu zawodowego życia. Pojawiły się też głosy współpracowników, którzy przyznawali nieoficjalnie, że atmosfera opisywana przez Martę nie była im całkiem obca. W ich wypowiedziach nie padały nazwiska ani konkretne oskarżenia, ale powtarzały się słowa o napięciu, presji i trudnych relacjach w miejscach, gdzie wizerunek miał ogromne znaczenie. Dla tych osób ujawnienie Manowskiej było impulsem do refleksji nad tym, jak często w branży normalizuje się dyskomfort w imię profesjonalizmu. Jednocześnie część środowiska reagowała z wyraźnym dystansem. Pojawiały się opinie, że sprawy zawodowe powinny być rozwiązywane wewnętrznie, a nie na forum publicznym. Ci współpracownicy obawiali się, że cała sytuacja może stworzyć precedens, w którym osobiste doświadczenia, nawet jeśli szczere, stają się narzędziem medialnej presji. W ich wypowiedziach dominowała troska o stabilność branży i relacje oparte na niepisanych zasadach lojalności. Reakcje wobec Rafał Brzozowski były jeszcze bardziej spolaryzowane. Część jego współpracowników natychmiast stanęła w obronie, podkreślając jego profesjonalizm, zaangażowanie i wieloletnią obecność w projektach, które wymagały ogromnej odpowiedzialności. Dla nich ujawnienie Manowskiej było szokiem i czymś, co burzyło znany im obraz współpracy. Wskazywali, że praca w mediach zawsze wiąże się z presją i trudnymi decyzjami, które nie każdemu mogą się podobać. Jednak w kuluarach pojawiały się również ciszej wypowiadane opinie, pełne ambiwalencji. Niektórzy współpracownicy Brzozowskiego przyznawali, że choć nie zgadzają się z ostrym tonem narracji, to rozumieją, skąd mogły wziąć się emocje. Mówili o stylu zarządzania opartym na wysokich wymaganiach, który jednych mobilizował, a innych przytłaczał. W tych wypowiedziach nie było jednoznacznego potępienia ani pełnej obrony, raczej poczucie, że prawda leży gdzieś pomiędzy. Szczególnie trudne były reakcje osób, które pracowały jednocześnie z obojgiem. Dla nich cała sytuacja była źródłem wewnętrznego konfliktu lojalności. Z jednej strony znali Martę jako osobę wrażliwą i rzetelną, z drugiej Rafała jako skutecznego i charyzmatycznego lidera. W prywatnych rozmowach przyznawali, że sprawa zmusiła ich do ponownego przemyślenia własnych doświadczeń i do zadania sobie pytania, czy pewne zachowania wcześniej uznawane za normalne nie powinny zostać nazwane inaczej. W środowisku pojawił się także lęk przed konsekwencjami. Niektórzy obawiali się, że publiczny konflikt może wpłynąć na przyszłe projekty, atmosferę pracy i zaufanie między współpracownikami.
Inni widzieli w nim szansę na oczyszczenie. Moment, w którym branża zostaje zmuszona do rozmowy o granicach, odpowiedzialności i kulturze pracy. Z czasem reakcje kolegów i koleżanek obu stron zaczęły ewoluować. Emocjonalne komentarze ustępowały miejsca bardziej wyważonym głosom, w których pojawiała się refleksja, że spór nie dotyczy wyłącznie dwóch osób, lecz mechanizmów obecnych w całym środowisku. W tej perspektywie zarówno Manowska, jak i Brzozowski stali się symbolami większego problemu – napięcia między wizerunkiem a rzeczywistością zawodową. Ostatecznie reakcje współpracowników pokazały, jak bardzo ta sprawa podzieliła środowisko, ale też jak wiele niewypowiedzianych dotąd emocji ujawniła. Dla jednych była aktem odwagi, dla innych niepotrzebną eskalacją. Dla większości jednak stała się lustrem, w którym zobaczyli własne doświadczenia, kompromisy i granice, o których wcześniej woleli milczeć. Marta Manowska jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych postaci polskiej telewizji ostatnich lat. Jej kariera to przykład konsekwentnego budowania pozycji zawodowej opartej na wiarygodności, empatii i ogromnym wyczuciu społecznym, a nie na skandalach czy chwilowej popularności. Droga Manowskiej do sukcesu była stopniowa, ale niezwykle spójna i przemyślana. Swoją przygodę z mediami zaczynała poza blaskiem reflektorów, pracując przy tworzeniu programów telewizyjnych od strony redakcyjnej i producenckiej. Ten etap był kluczowy. Pozwolił jej dogłębnie poznać mechanizmy działania telewizji, nauczyć się odpowiedzialności za słowo oraz zrozumieć, jak ogromny wpływ media mają na emocje i decyzje widzów. Zanim pojawiła się przed kamerą, była już doświadczonym fachowcem, świadomym wagi przekazu. Przełomem w jej karierze okazało się objęcie roli prowadzącej programy o silnym ładunku emocjonalnym i społecznym, w których kluczowa była umiejętność słuchania, a nie dominowania rozmowy. Marta Manowska szybko udowodniła, że potrafi stworzyć atmosferę zaufania, w której bohaterowie programów otwierają się i mówią o sprawach intymnych, trudnych, często bolesnych. Jej styl prowadzenia opiera się na spokoju, uważności i autentycznej empatii, co stało się jej znakiem rozpoznawczym. Największe sukcesy przyniosły jej formaty, w których człowiek i jego historia stoją w centrum uwagi. Dzięki nim Manowska zyskała opinię osoby, która nie ocenia, nie narzuca narracji, lecz pozwala widzowi samodzielnie wyciągać wnioski. To właśnie ta postawa sprawiła, że programy z jej udziałem osiągały wysoką oglądalność i jednocześnie były postrzegane jako wartościowe społecznie, a nie wyłącznie rozrywkowe. Na przestrzeni lat Marta Manowska stała się twarzą formatów, które zmieniły sposób opowiadania o relacjach międzyludzkich w polskiej telewizji. Jej obecność w tych projektach dawała widzom poczucie bezpieczeństwa i wiarygodności.
Wielu odbiorców podkreślało, że to właśnie dzięki niej bohaterowie programów nie byli traktowani jak telewizyjne postacie, lecz jak prawdziwi ludzie z realnymi emocjami. Osiągnięcia Manowskiej nie ograniczają się wyłącznie do popularności. W środowisku medialnym ceniona jest za wysoki profesjonalizm, przygotowanie merytoryczne i etykę pracy. Współpracownicy wielokrotnie podkreślali, że jest osobą wymagającą, przede wszystkim wobec siebie, oraz niezwykle lojalną wobec zespołu. Dzięki temu zyskała reputację osoby, z którą pracuje się trudno, ale uczciwie i bezpiecznie. Istotnym elementem jej kariery jest także umiejętność ewolucji. Manowska nie utknęła w jednym wizerunku ani formacie, potrafiła dostosować się do zmieniających się oczekiwań widzów, zachowując przy tym własną tożsamość zawodową. Nie podążała ślepo za trendami, raczej wybierała projekty zgodne z jej wrażliwością i wartościami. Na przestrzeni lat zdobyła liczne wyróżnienia i nagrody branżowe, a także, co dla niej samej wydaje się najważniejsze, trwałe zaufanie widzów. Jej nazwisko stało się synonimem programów, które traktują człowieka z szacunkiem i powagą. W czasach, gdy telewizja często oskarżana jest o powierzchowność, Manowska udowodniła, że można łączyć popularność z odpowiedzialnością. Jej dorobek zawodowy obejmuje nie tylko konkretne programy, ale także wpływ na kulturę medialną. Wielu młodszych dziennikarzy i prezenterów wskazuje ją jako wzór prowadzącej, która potrafi zachować balans między emocją a dystansem, między prywatnością bohaterów a potrzebami formatu. Podsumowując, kariera Marty Manowskiej to historia świadomego wyboru drogi zawodowej, w której sukces nie jest celem samym w sobie, lecz efektem konsekwencji, pracy i wierności własnym zasadom. Jej osiągnięcia pokazują, że w mediach wciąż jest miejsce na autentyczność, empatię i odpowiedzialność, a to czyni ją jedną z najważniejszych postaci współczesnej polskiej telewizji. Rafał Brzozowski jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej sceny muzycznej i telewizyjnej ostatnich lat. Jego kariera rozwijała się stopniowo, łącząc muzykę, telewizję i działalność estradową, a sukces nie był efektem jednego przełomowego momentu, lecz konsekwencją wieloletniej pracy, determinacji i umiejętności odnajdywania się w zmieniającym się świecie mediów. Początki jego drogi zawodowej związane były z muzyką i sportem. Brzozowski od młodych lat interesował się śpiewem, jednocześnie trenując zapasy i odnosząc w tej dziedzinie sukcesy na poziomie krajowym. To sportowe zaplecze ukształtowało jego charakter, dyscyplinę, wytrwałość i odporność na presję.
Cechy, które później okazały się niezwykle przydatne w show biznesie. Szersza publiczność poznała go dzięki udziałowi w programie The Voice of Poland, gdzie zwrócił uwagę widzów nie tylko głosem, ale także charyzmą i naturalnością sceniczną. Choć nie wygrał programu, udział w nim otworzył mu drzwi do dalszej kariery muzycznej i medialnej. Był to moment, w którym Rafał Brzozowski stał się rozpoznawalnym artystą, a jego nazwisko zaczęło regularnie pojawiać się w przestrzeni publicznej. Kolejnym ważnym etapem była reprezentacja Polski na konkursie piosenki Eurowizji. Udział w tym międzynarodowym wydarzeniu był dla Brzozowskiego ogromnym wyzwaniem, ale jednocześnie potwierdzeniem jego pozycji na krajowej scenie muzycznej. Eurowizja dała mu możliwość zaprezentowania się szerokiej, międzynarodowej publiczności oraz doświadczenie pracy pod ogromną presją medialną. Równolegle do działalności muzycznej rozwijała się jego kariera telewizyjna. Rafał Brzozowski stał się jednym z głównych prezenterów telewizji polskiej, prowadząc programy rozrywkowe o dużej oglądalności. Największą popularność przyniosło mu prowadzenie teleturnieju Jaka to melodia, w którym połączył swoje kompetencje muzyczne z umiejętnością swobodnej, dynamicznej komunikacji z uczestnikami i widzami. Jego styl prowadzenia programu był oceniany jako energiczny, profesjonalny i dostosowany do szerokiej publiczności. Do istotnych osiągnięć Rafała Brzozowskiego należy również wszechstronność. Nie ograniczył się do jednej roli. Funkcjonuje jednocześnie jako piosenkarz, prezenter, konferansjer i osobowość medialna. Ta elastyczność pozwoliła mu utrzymać silną pozycję w branży, w której popularność bywa nietrwała, a zainteresowanie widzów szybko się zmienia. Na przestrzeni lat wydał kilka singli i albumów, które znalazły swoich odbiorców i regularnie pojawiały się w mediach muzycznych. Jego twórczość utrzymana jest głównie w nurcie pop, często z elementami muzyki rozrywkowej i radiowej, co zapewniło mu obecność na koncertach plenerowych, festiwalach i wydarzeniach masowych w całej Polsce. Ważnym aspektem jego kariery jest także wizerunek medialny. Brzozowski przez lata budował obraz osoby pracowitej, zdyscyplinowanej i odpornej na krytykę. Funkcjonowanie w telewizji publicznej pod stałą obserwacją mediów i widzów wymagało od niego umiejętności zachowania równowagi między życiem zawodowym a prywatnym oraz konsekwentnego zarządzania swoją obecnością w przestrzeni publicznej. Podsumowując, kariera Rafała Brzozowskiego to przykład nowoczesnej drogi artysty medialnego, łączącego talent muzyczny z kompetencjami prezenterskimi i doświadczeniem scenicznym. Jego osiągnięcia nie opierają się na jednym tytule czy nagrodzie, lecz na długofalowej obecności w polskim show biznesie, rozpoznawalności i zdolności adaptacji do kolejnych wyzwań. To właśnie ta konsekwencja sprawiła, że Rafał Brzozowski stał się trwałym elementem współczesnej polskiej kultury popularnej.